Zastanawiam się nad sensem życia i fani o tym jeszcze nie wiedzą. I właśnie teraz się chyba dowiedzieli. Wyznanie! A to heca w końcu! Słuchajcie, moje wyznanie jest tak... A, dobra, pytanie, czyli nie udało się. Wszystko jest ustawione, ta telewizja. Chciałbym wam ogłosić, że zaręczyny będą... Serwus, tu Jasiek. Możecie mnie znać z YouTube'a, zainteresowania wędkarstwo, zbieranie grzybów i Sylwia Przybysz. I dzisiaj zagram w koło plotka. No to lecimy, jazda! Najważniejsza data w twoim życiu. O matulu, no to podejdę tak romantycznie. Wydaje mi się, że 1 kwietnia, ponieważ wtedy ogłosiłem z Sylwią, że jesteśmy razem. I wtedy wreszcie pozbyłem się takiego ciężaru. Mogłem wam powiedzieć, że ta miłość w nas rzeczywiście jest i to jest jedna z najważniejszych dat. Oczywiście także moje urodziny, 29 września, no bo oczywiście dostaję wtedy prezenty. Lubię też Boże Narodzenie, no bo wtedy zjeżdżamy się z całą rodziną, ale żeby było romantycznie, to zaznaczę ten 1 kwietnia. Czy jesteś zakochany? Można to sprawdzić po oczach. Rozkmina z neta. Skoro teflon do niczego nie przywiera, to jak trzyma się patelni? Może to są po prostu ziomki.
Elo mordo, jupi jupi.
Słowo, którego nadużywasz. Niebawem. Oj, moi widzowie czasami czekają na jakiś odcinek i się mnie pytają, kiedy będzie Jesio? A ja wtedy mówię, niebawem. No i oni już wiedzą, że muszą czekać rok, 2 lata albo w ogóle się nie pojawić. No to skoro już jestem z Sylwią jakoś 1,5 roku, to wydaje mi się, że w końcu przychodzi ten moment, gdzie trzeba przejść na kolejny etap, czyli zaręczyny. I chciałbym wam ogłosić, że zaręczyny będą w przeciągu najbliższych 10 lat. Jestem bardzo dobry z matematyki i potrafię bardzo szybko liczyć, co nawet można sprawdzić. Dajcie jakieś szybkie równanie. 169. Szybko nie znaczy poprawnie. Twoje popisowe danie, podaj przepis. O, no to ja mam takie jedno popisowe danie, które zawsze robię. Jest to jajecznica, bo tylko to danie w zasadzie potrafię zrobić. No jeszcze parówki potrafię usmażyć, ale parówki wyglądają już mniej jakoś tak romantycznie, a jajecznica to słuchajcie, to jest piękne danie, bo można z niego zrobić wszystko, czyli można dodać trochę pomidorków, trochę więcej soli, trochę więcej pieprzu, żeby było na ostro. Więc to jest moje popisowe danie. A co trzeba zrobić? No to kupić jajka i na patelnię wrzucić i to już.
What is that? It's all right. What is that? What is that? What is that?
Pytanie od fana. Chomikara BSP2. O, znam ją, to moja sąsiadka. Czy chrapiesz przez sen? O, to chyba trzeba by było Sylwię zapytać, ale wydaje mi się, że nie chrapię, bo jeszcze jakby nigdy nie obudziłem się z bolącą głową, bo dostałem od niej zachrapanie, ani też jakby się nie żaliła na to, więc prawdopodobnie nie. Twój znienawidzony przedmiot szkolny. Chemia.
Najczęściej to chemia mnie interesuje.
Zawsze ze sobą noszę trójkąt na różne okazje, o taki właśnie, i uspokajam się, jak słyszę jego dźwięk. Czasami, żeby to jakby wzmocnić te doznania, sobie puszczam Prodigy i gram razem z nimi. Zadanie. Parodia youtuberów. Pora sprawdzić twoje umiejętności aktorskie. O, to się przeli... Dobra, zobaczymy. Wciel się na 15 sekund w każdą z poniższych postaci YouTube'a. 1. Lord Kruszwil.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj kolejny poradnik, który pomoże Wam przy relacjach z dziewczynami. Pokażę, jak w ciągu zaledwie jednego dnia rozkochać sobie każdą dziewczynę.
Witajcie, z tej strony Marek i dzisiaj zobaczymy, co mam na sobie, jakie ubrania ubrałem. Przede wszystkim spójrzcie, cóż za mało prestiżowy zegarek, go trzeba zdjąć. Przecież takiego zegarka nie można z nim się pojawić publicznie, dlatego go zdejmę.
Dzień dobry! Witamy! Jak zawsze skoczne przywitanie.
Witajcie, z tej strony Fit Lovers, noga do góry, lepiej nie podniosę, bo mi spodnie pękną. I lecimy z kolejnym odcinkiem. Dzisiaj razem z Pamelą pokażemy wam, jak już 15 sekund nie mija, bo nie mam pomysłu dalej. <laughs>
Oto odcinek, w którym skonfrontuję i rozwiążę najbardziej denerwujące i w kółko powtarzające się zagadnienia urodowe.
Cześć kochani, z tej strony Red Lipstick Monster i dzisiaj wam pokażę, jak przy pomocy szklanki można wykonać makijaż. Przede wszystkim trzeba zabrać sobie stąd odrobinę wyobraźni, nałożyć na oczy. Ja to robię przeważnie tak, palcami. Tak. Od 2 lat posiadam karnet na siłownię i byłem na niej dosłownie przez 2 lata chyba 6 razy.
Nie ma lipy.
Szybkie strzały! Małe dzieci, mały kłopot. Dzban, tak na mnie mówią, Jan Dzban. Sól. A, <laughs> to jest dobre, do kina. Sandały, bo można fajnie, ładniej pasują ze skarpetkami. Myślę, że nadzieja matką moją, głupich. Na początku tego roku miałem cel życiowy, żeby w tym roku schudnąć aż 10 kilo. I powiem wam, że już po 3 miesiącach jest dobrze, ponieważ brakuje mi do tego celu już tylko 14 kg. Także jest progres.
Gdy miałem 6-7 lat, moi bracia grali w grę SWAT i wtedy, i zresztą tata też był policjantem, więc chciałem być policjantem. A rok później, po komunii, gdy miałem już 8 lat, chciałem być papieżem. Nawet zostałem ministrantem na miesiąc. Zadanie. Mówi policjant do policjanta. Sprawdź, czy rozszyfrujesz ich slang. Rozwiąż quiz. Kiedy policjanci mówią, że weszli na rympał, to znaczy, że... O kurczę, to chyba dobrze, że tego nie znam. Weszli przez sąsiedni balkon, siłą wyważyli drzwi, weszli przez piwnicę. Rympał, rympa papał, przez balkon. To lub co przetrzymywane jest w sieczkarni. Zatrzymani. Atrakcyjna Małgorzata, no to moja mama to Małgosia, jest według policjantów, o, <laughs> jednak nie, nielojalna, agresywna. No to nic do mojej mamy nie pasuje. Atrakcyjna Małgorzata, no to się kojarzy z taką nielojalną. No skoro jest atrakcyjna, no to na pewno nie jest agresywna, bo zresztą mówi się, że złość piękności szkodzi. Dobra, zobaczmy wyniki, zobaczmy, jak dobrze znam pracę mojego taty i 6 na 10. O, no to jest więcej niż połowa. A jeżeli wy chcecie sprawdzić, na ile znacie właśnie policjantów albo inne quizy, to zapraszam, link jest w opisie. Dokończ zdanie. Przychodzi baba do lekarza, a tam schody. Gdybyś był materiałem budowlanym, to którym? Płytką w kuchni, bo jednak kuchnia to jest miejsce, które najbardziej kocham, więc chciałbym być jak najbliżej kuchni.
Kuchnia, kuchnia, jeść tam się.
Czasami przed snem puszczam sobie piosenkę Ściernisko od braci Golec, co mnie uspokaja i dzięki temu mogę bardzo szybko zasnąć. Twój najsłabszy punkt. No, muszę być skromny, nie powiem, że wszystko u mnie jest mocne. Nie potrafię tańczyć.
Дискотека, это дискотека века.
Kiedyś trenowałem taekwondo, miałem niebieski pas z czerwoną belką i nawet potrafiłem zrobić szpagat. Ciszy. Ulubiony serial z dzieciństwa. Nie wiem, czy to serial, bardziej chyba kreskówka, ale Świat według Ludwiczka. Jejku, to jest taka wspaniała kreskówka, uwielbiam, szczególnie ojca Ludwiczka, który zawsze miał takie fajne porady życiowe.
Szafa gra.
Jedną z moich największych wtop youtuberskich jest to, że ostatnio nagrałem 2 odcinki z Krystianem Kostowem, takim piosenkarzem z Rosji, i wyszły po prostu niesamowicie, a ja przez przypadek skasowałem te nagrania. I fani o tym jeszcze nie wiedzą. I właśnie teraz się chyba dowiedzieli.
Jak byłem młodszy, byłem bardzo wrażliwy i płakałem z błahych powodów, dlatego miałem ksywkę wśród rodziny Szklane Oko. Dziękuję ślicznie Plotkowi za zaproszenie, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam oczywiście na mój kanał YouTube, ale także tutaj lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, taka stała formułka. Także ja już za Wami tęsknię, ucałujcie koniecznie całą rodzinkę. Serwus.